Dobry, witam Państwa serdecznie na konferencji prasowej Lewicy. Ja się nazywam Krzysztof Grochowski, jestem szefem sztabu Lewicy w okręgu numer osiemnaście i kandydatem z miejsca numer trzynaście. Na dzisiejszej konferencji prasowej będziemy mówić o sytuacji w polskiej edukacji. Mieliśmy w tym tygodniu rozpoczęcie roku i z całej Polski dochodzą do nas bardzo niepokojące sygnały, jak wygląda sytuacja w polskich szkołach i opowiemy dzisiaj o tym ze szczególnym naciskiem na to, jak wygląda to w Siedlcach i Ostrołęce, i miejscowościach naszego okręgu, a, a także jakie my jako Lewica mamy, e, mamy propozycje rozwiązań, e, rozwiązań dla polskiej edukacji i oświaty. Na dzisiejszej konferencji prasowej wystąpią Dorota Olko, jedynka Lewicy w okręgu numer osiemnaście, Maria Magdalena Parzychowska-Kurpiewska, numer trzy na liście Lewicy e, w okręgu numer osiemnaście, Iwona Trzpil, numer siedem, Izabela, przepraszam bardzo, Izabela Trzpil, e, numer siedem na liście Lewicy oraz Damian Wasiluk, e, działacz Przedwiośnia e, i uczeń e, siedleckiej, siedleckiego ekonomika. E, w takim razie przekazuję głos Dorocie Olko.
Witamy serdecznie. Tutaj już Krzysztof Grochowski e, powiedział dwa słowa wprowadzające, ale ja dodam jeszcze od siebie, że nieprzypadkowo zaczynamy e, konferencje programowe od tematu edukacji, e, bo jeszcze wiosną wspieraliśmy e, strajk nauczycieli, nauczycielek, e, ponieważ byliśmy oburzeni tym, jak nauczyciele są traktowani w trakcie tego strajku i w pełni popieraliśmy ich postulaty, e, postulaty pracowe, ale polska szkoła potrzebuje więcej zmian. Tu nie chodzi tylko o opłacę dla, dla nauczycieli, dla nauczycielek, dla całego personelu. E, dzisiaj opowiemy o tym, jak, e, jakiej przyszłości, jakiej szkoły e, przyszłości chcemy e, i jakie mamy na to konkretne pomysły. E, zanim przejdziemy do naszych e, konkretnych postulatów, do naszych odpowiedzi, naszych recept, e, nasze kandydaci, e, nasze kandydatki i e, uczeń jednej z siedleckich szkół e, opowiedzą o swojej perspektywie e, tego, jak wygląda sytuacja po reformie, deformie e, minister Zalewskiej. E, dzisiaj, w tym momencie, w pierwszym tygodniu, e, w tej nowej rzeczywistości. Przekazuję głos e, Marii Magdalenie Parzychowskiej-Kurpiewskiej. Jak powiedział Krzysztof Grochowski, trójce na naszej liście, liście Lewicy w okręgu numer osiemnaście, ale także doświadczonej nauczycielce.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Maria Magdalena Parzychowska-Kurpiewska, kandyduję z trzeciego miejsca z list Lewicy. Jestem nauczycielem od trzydziestu pięciu lat i też członkiem Związku Nauczycielstwa Polskiego. Pochodzę z rodziny nauczycielskiej, ponieważ mój ojciec był nauczycielem i sprawy oświaty są mi bardzo bliskie. Chciałam Państwu opowiedzieć o tym, jak wczoraj ym, od, byłam w swojej szkole, co zastałam. Na pierwszy rzut oka wchodzę do szkoły, szkoła piękna, na korytarzach w pełnym słońcu poustawiane są e, stoły, krzesła, bez tablicy, bez komputera, siedzą uczniowie i się uczą na korytarzach. Schodzę do piwnicy, gdzie są szatnie. Szatnie w różny sposób dostosowane do e, prowadzenia zajęć. Odbywają się zajęcia praktyczne informatyków, bez komputerów. Nauczyciele dwoją się i troją, żeby cokolwiek chociaż tym uczniom pokazać. Zdobywają jeden komputer, ale jeden składa, a reszta obserwuje. No to chyba nie jest dobre wykorzystanie czasu. Um, brakuje, to nie jest tylko kwestia mojej szkoły, ale tak jest w wielu szkołach. W Ostrołęce od dwudziestu dwóch lat nie powstała ani jedna szkoła, gdzie tam szkoła, nawet jedna izba do nauczania w Ostrołęce nie powstała od dwudziestu dwóch lat, więc gdzie pomieścić? A takie problemy pojawiały się już wcześniej. To jest pierwsza sprawa, braki lokalowe. Druga sprawa to jest um, duża ilość godzin, którą, gdzie młodzież musi spędzać w szkole. Lekcje odbywają się na dwie, a nawet na trzy zmiany. Kończą się o dziewiętnastej. U nas w Ostrołęce jest jeszcze taki problem, że całkowicie źle funkcjonuje komunikacja. Młodzież z powiatu nie ma czym dojechać do szkoły i ze szkoły wrócić. Spóźniają się na lekcje, bo nie mają czym dojechać. Później zwalniają się z lekcji, bo nie mogą zdążyć na autobus. Tak samo poprzednia władza w Ostrołęce wprowadziła darmowe bilety M Z K na komunikację lokalną, ale za to ograniczyła mocno ilość kursujących autobusów. Także no, to wszystko nie sprzyja um, nauce. No, oprócz tego, że długo i nauczy-, uczniowie i nauczyciele pozostają w szkole, trudno jest ułożyć plan lekcji. Nauczyciele zdarzało się, że mieli nawet i po kilkanaście okienek. Także to spowodowała właśnie ta reforma czy deforma, nie wiem jak to nazwać. To jest druga sprawa. Następnie, proszę Państwa, Braki kadrowe. Brakuje nauczycieli, szczególnie do, nauczycieli specjalistów do przedmiotów zawodowych, nauczycieli informatyków i nauczycieli przedmiotów ścisłych, fizyka, chemia. Nauczyciele pracują po półtorej etatu, nawet więcej. Jest dopiero początek roku, a już są zmęczeni tym wszystkim. Ale który nauczyciel? Nauczyciele starsi odchodzą, a młodzi? Nikt nie przyjdzie pracować za tysiąc osiemset złotych. Nasz postulat jest taki, żeby młody nauczyciel netto do ręki do, zarabiał minimum trzy i pół tysiąca złotych. Czyli taką reformę zastaliśmy na początku roku. Ale proszę Państwa, jest coś w szkole, nie tylko wszystko jest w szkole złe. W szkole też jest coś pięknego, coś dla kogo warto poświęcać czas, pracować. To jest nasza młodzież, która zawsze jest wspaniała i tylko ona właśnie trzyma nas, że zrobimy wszystko, żeby ten ład w szkole um, powrócić. Dziękuję. Przekazuję głos.
Aldona Trzpil, jestem siódemką na liście, jestem z Sokołowa. W Sokołowie szkoły są dosyć dobrze wyposażone i mogłabym powiedzieć, że zadbane, ale niestety ilość uczniów, jaka się pojawiła w tym roku, wszyscy to wiemy, w związku z tym podwójnym rocznikiem, spowodowała, że jest trudno i o tych trudnościach wszyscy wiemy. Natomiast, proszę Państwa, to, co jest szczególnie ważne w edukacji, pomijając to, że edukacja jest w ogóle ważna i podstawowa, jeśli chodzi o działania społeczne i o przygotowanie młodych ludzi do życia, do współczesnych czasów, to też trzeba zwrócić uwagę na to, że bardzo został obniżony prestiż nauczyciela, że szczególnie spotęgowały to strajki i traktowanie nauczycieli przez władzę, bo jednak nie było rozmów sensownych, nie było żadnych sensownych negocjacji, to wszystko było niestety sztucznie nakręcane, żeby jeszcze obniżać prestiż nauczyciela. Prestiż, który, który już rósł. Ja jestem nie tylko z rodziny nauczycielskiej, ale też pracowałam jako nauczycielka, pracuję jako wykładowca akademicki i widzę, jak ten prestiż ostatnio się obniżył, a tak jak powiedziałam, strajki to szczególnie spowodowały. Nie z tego powodu, że nauczyciele strajkowali, ale z tego powodu, jak byli traktowani. A przecież, proszę Państwa, to jest zawód wysokiego zaufania i to jest zawód, który buduje pozycję społeczną w oczach uczniów. Jeśli uczeń ufa nauczycielowi, widzi jego ważną rolę, jego pozycję społeczną, To też jego edukacja, jego rozwój przebiega inaczej. Jeśli natomiast nauczyciel jest traktowany w taki sposób, jak jest i jeszcze do tego nisko opłacany, to wiadomo, że gdzieś w takiej potocznej opinii społecznej przestaje być dla wielu uczniów wiarygodny, przestaje być autorytetem, a przecież te autorytety są nam niezwykle potrzebne. Proszę Państwa, przez wiele lat pracowałam też na Wydziale Pedagogicznym zarówno Uniwersytetu Przyrodniczo-Humanistycznego, jak i Akademii Humanistycznej w Siedlcach i wiem, że nauczyciele są naprawdę dobrze wykształceni. Mało tego, myślę, że pora pokusić się o takie badania, ilu nauczycieli ma dodatkowe kwalifikacje, ile ma skończonych studiów podyplomowych, różnych specjalności. To naprawdę trzeba zauważyć i docenić, bo uczeń jest bardzo ważny, najważniejszy w szkole, ale ważny jest równie nauczyciel. I chciałabym, żeby ta pozycja nauczyciela naprawdę została w końcu doceniona. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry, wit- nazywam się Damian Wasiluk. Za kilka dni kończę osiemnaście lat i jestem koordynatorem regionalnym Przedwiośnia. Ale poza tym, że jestem koordynatorem Przedwiośnia, to jestem również uczniem, uczniem siedleckiego ekonomika. I dobrze widzę od środka, co się dzieje z polską edukacją, a dzieje się źle. Dlaczego? Dlatego, że sytuacja, w której uczniowie kończą lekcje po szesnastej, siedemnastej czy osiemnastej, jest sytuacją nienormalną. Ja najpóźniej kończę lekcję o siedemnastej dwadzieścia. Um, moi znajomi w innych szkołach kończą lekcję o szesnastej czterdzieści, siedemnastej dziesięć czy siedemnastej czterdzieści. I ja wiem, że w innych szkołach, w innych miastach jest jeszcze gorzej, że nie mam tak źle. Ale zapewniam Państwa, że gdy kończę lekcję o siedemnastej dwadzieścia, to tracę ochotę na angażowanie się społeczne, spotykanie ze znajomymi czy realizowanie swojego hobby. E, zwrócę uwagę jeszcze na jeden szczegół, że kończąc lekcję o tych godzinach teraz jest widno, ale zimą już będzie ciemno. To też wpływa na bezpieczeństwo, a w tym wypadku niebezpieczeństwo uczniów, tym bardziej, że wielu uczniów, wśród moich znajomych też są tacy, takie osoby, dojeżdżają do Siedlec i nie wrócą do domu o optymalnej godzinie z powodu braków komunikacyjnych. Drugim e, problemem, e, na jaki zwrócę uwagę i mogę się wypowiedzieć na przykładzie mojej szkoły, jest przepełnienie właśnie szkół. Bo u mnie z dwóch grup na języku angielskim zrobiła się jedna przez brak miejsc. To też wpływa na poziom nauczania, ponieważ wiadomo, że nauczyciel lepiej zapanuje i lepiej przekaże wiedzę e, mniejszej grupie. E, przez deformę, bo nie mogę jej nazwać reformą pani Zalewskiej, nie mam przestrzeni czasowej poza szkołą. E, bo moje plany i plany moich znajomych tak się rozjechały, że nie mamy szans się spotkać e, chociażby po południu.
E, de, ta deforma nie tylko zabiera mi mój czas wolny, ale również kontrolę nad nim. A pani Zalewska powinna się codziennie, od rana do nocy, tłumaczyć z tego, co zrobiła polskiej edukacji, a w zamian dostała ciepłą posadkę w Parlamencie Europejskim z dietą w wysokości około czterdziestu tysięcy złotych. Zostawiła nas, uczniów, w przepełnionych po sufit korytarzach szkolnych i zabrała nam wolny czas. A wiadomo, że edukacja, że młodzież nie żyje tylko edukacją. I Lewica zapewni szkołę, która będzie odpowiadać zadaniom i y, zadaniom przyszłości. Bo ja jako uczeń oczekuję od szkoły, że przygotuje mnie do wejścia w dorosłe życie. Za, y, tymczasem obecna szkoła mi tego nie zapewnia. A szkoła według pani Zalewskiej uczy życia, które obecnie nie istnieje. Dziękuję.
Proszę Państwa, bardzo się cieszę, że mamy na naszej liście osoby związane z edukacją, z oświatą, że wspierają nas młodzi ludzie, którzy znają problemy oświaty, edukacji z własnego doświadczenia, bo są uczniami i uczennicami, ponieważ zmian w edukacji nie da się wprowadzać bez zrozumienia jej problemów. Ja sama jestem córką e, nauczycieli, wnuczką, nauczycielką akademicką. E, moja mama e, przez czterdzieści lat e, uczyła w Siedleckiej Królówce i jak odchodziła na emeryturę, odchodziła ze łzami w oczach, e, bo była bardzo mocno związana ze szkołą. I chciałabym, żeby ludzie, którzy są nauczycielami, będą nauczycielami z przekonania, z wiary w misję tego zawodu, wciąż do niego trafiali, ale żeby tak się działo, konieczne są wyższe zarobki, o których wspominały nasze koleżanki. Przypomnę, że my jako Lewica postulujemy płace w całej budżetówce nie niższe niż trzy tysiące pięćset złotych netto. Ale to nie koniec. Podsumuję, jakie jeszcze są propozycje Lewicy na zmiany w polskiej szkole. Po pierwsze, chcemy, żeby polska szkoła uczyła współpracy, a nie rywalizacji. Chcemy zmiany logiki, skończenia z tym wyścigiem szczurów w szkołach i z uczeniem dzieciaków od najmłodszych lat współpracy i solidarności. Chcemy, żeby szkoła odpowiadała na wyzwania przyszłości. W tym celu e, postulujemy wprowadzenie do szkół nauki programowania. Tych zajęć teraz, e, teraz w szkołach brakuje, e, a są to umiejętności bardzo pożądane na rynku pracy, I dzieciaki od najmłodszych lat uczą się tego na zajęciach pozalekcyjnych, ale nie mają możliwości uczyć się programowania w ramach programu szkolnego. Chcemy, żeby szkoła uczyła także o weryfikowaniu fake newsów czy o cyberbezpieczeństwie, bo takie są właśnie umiejętności potrzebne we współczesnym świecie. Wreszcie chcemy, żeby młodzi ludzie dobrze znali języki obce, więc zastąpimy e, te dwie godziny religii przez cały, cały cykl nauczania lekcjami angielskiego. Uważamy, że miejsce religii jest w salach katechetycznych, przy kościołach, przy wspólnotach wyznaniowych, a nie w szkole. Wreszcie, proszę Państwa, zależy nam na tym, żeby młodzi ludzie uczyli się w szkole o zdrowiu, o seksualności. E, żeby uczyli się o tym, tutaj często prawica dostaje, e, dostaje jakieś gorączki, jak słyszy o edukacji seksualnej, ale powiedzmy, co to jest. To jest po prostu nauka o tym, jak nie zajść w niechcianą ciążę. To jest nauka o tym, jak bronić się przed złym dotykiem. Dzieci i młodzież, szczególnie młodzież, e, powinny uczyć się tego w szkole, żebyśmy mieli pewność, że taką wiedzę zdobywają i że mogą się czuć bezpiecznie. Ale zależy mi na tym, żeby dzieci i młodzież uczyły się też w szkole o zdrowiu, o zdrowym stylu życia. Ja mogę powiedzieć, że ze swoich szkolnych lat pamiętam e, głównie docinki szkolnych pielęgniarek, które potrafiły komentować sylwetkę młodych dziewczyn przy ważeniu, czy tam tych wszystkich bilansach. E, to było bardzo bolesne wspomnienie dla mnie. Skończyło się to tragicznie. Skończyło się to dla mnie e, anoreksją pod koniec liceum e, i, i trudną walką z zaburzeniami odżywiania. Dzisiaj jestem badaczką i badam stosunek, badaczką społeczną, badam stosunek do ciała, do zdrowia i badani e, mówią o tym bardzo często, że to, co proponowały do tej pory władze, te kampanie ośmieszające ludzi otyłych, te zakazy w szkołach, e, że nie można jeść niezdrowej, nie można sprzedawać mm, niezdrowej żywności, to jest za mało. To jest, to są albo nieskuteczne, nieprawidłowe sposoby, e, albo niewystarczające. Bo potrzeba edukacji prozdrowotnej w szkołach, e, o tym, jak się zdrowo odżywiać, jak, e, jak prowadzić zdrowy styl życia. Dzieciaki powinny uczyć się tego w szkole, zamiast e, konfrontować się z ośmieszaniem przez personel, więc personel szkolny także powinien być do tego przygotowany. E, tu powiem na koniec, że jak e, prowadziłam badania dotyczące e, właśnie wprowadzenia w szkołach e, tych nowych regulacji, które na szczęście zostały e, zmienione, dotyczących e, żywności sprzedawanej w szkołach i udostępnianej w, w szkolnych stołówkach. E, szkolne intendentki, szkolne kucharki mówiły o tym, że nie mają po prostu wiedzy o tym, jak gotować w inny sposób. Lewica zadba o to, żeby i szkolny personel, i uczniowie, i uczennice zdobywali wiedzę o zdrowym stylu życia, o zdrowym gotowaniu, o zdrowym życiu. Także podsumowując, Lewica chce szkołę, która uczy współpracy, która uczy życia, która odpowiada na wyzwania współczesnego świata, która pozwala sobie radzić we współczesnym e, świecie i współpracować, budować wspólnotę z innymi ludźmi. Dziękuję serdecznie za przybycie. Czy mają Państwo jakieś pytania? Bardzo.
Może, mo, mogę ja jeszcze słowo?
Jasne.
Jeszcze chciałam powiedzieć, co dla szkoły jest ważne. Przede wszystkim do szkoły powinny trafiać najnowsze technologie, a nie stary, zdezelowany sprzęt, bo jak uczeń dostaje nowy, najnowszą technologię, to za cztery lata ona już będzie prze, przeterminowana, dlatego jest konieczne doposażenie właśnie finansowe i cyfryzacja szkół. Dziękuję bardzo.